W dzisiejszym odcinku zbudowaliśmy specjalną machinę, która ma przy sobie trzy liny. Do jednej z lin przymocowany jest balon, a pod nim siedzi osoba. Następnie w tym przypadku Zipek będzie losował, którą z lin mam przeciąć. Jeżeli wybierze złą, to wtedy balon na niego spadnie, a on zostanie oblany. Więc teraz, panowie, gramy w papier, kamień, nożyce, który pierwszy będzie siedział pod balonem. 3, 4.
3, 4.
O nie! 3, 4.
3, 4. Siedzisz pierwszy?
Nie chyba.
<laughs>
<laughs>
Ty pierwszy.
A, ja tak, przegrałem od razu. No.
Dobra, Łukasz, to co, którą linę wybierasz? Masz jedynkę, dwójkę oraz trójkę.
Łukasz, nad sobą masz Coca-Colę, więc lepiej wybieraj mądrze, bo inaczej będziesz cały lepki.
Ja wczoraj oglądałem Shreka, a w Shreku było tak, że masz trójkę wybrać, panie. I pan wybiera trójkę!
Proszę bardzo, Zipek.
Trójeczka, tak?
Tak!
Jesteś gotowy?
Tak!
Uwaga! Poszło!
Nic?
Nic!
Nie było!
Nie, dobrze trafił.
Jest!
Ja nie mogę.
Od początku chciałem tą linę na szczęście.
Ej, chłopie, co ty robisz?
Co?
Siadaj, jeszcze jedna runda.
No nie! Dwie się wybiera?
Dwie liny?
No, dobra, uwaga. Jedynka czy dwójka?
O, czekaj, tam było tak, był Kopciuszek, była Królewna Śnieżka. To ja chcę Kopciuszka, bo jest dobrą s**ą. To będzie 1. Chciałem dwójkę wybrać, ale powiedziałem wedle Shreka lecę.
Moja kolej, no nie, o nie, a tu wszędzie jest kola.
No.
Co mam w swojej rundzie?
Na razie każdy ma kole. Możesz wybierać, Łukasz, weź mu przedni.
Dobrze, z przyjemnością.
Tu masz sekator.
Ej, dziwne to jest.
Ponownie, proszę państwa, 1, 2 oraz 3.
No dobrze, Ernest. Proszę cię uprzejmie o wybór. 1, 2 lub 3.
Proszę o jedynkę.
Proszę uprzejmie, panie, numer 1. Do zobaczenia w zaświatach. Jednak nie. Dobry jest.
Dobra, poproszę o numer 3.
Fantastyczny wybór! Proszę uprzejmie, Miłosz gotowy? Pa!
Nie schodź z tego!
No!
A!
No nie, lampa tam jest!
No! No!
Ale okropne, jakie zimne!
No, witaj w klubie, stary. Świetny wybór, piątka. Czy ty wybrałeś jak ja? 1, 3?
Chyba tak, no.
Możemy coś to?
<laughs> Pechowe te numery, pechowe.
Co byście wybrali, panowie, horrory czy komedię?
Horror!
Ty nienawidzisz horroru.
Komedia.
Wiem, komedia, komedia.
Komedia.
Obstrałbym się na horrorze od razu.
To jest czysta komedia.
Dobra, Zipek, ty się tak nie śmiej, teraz twoja kolej jest.
<laughs> Zipek!
I co, jestem w dobrym miejscu?
Zipek, tak, co wybierasz?
Znaczy, zależy, co to znaczy, że jesteś w dobrym miejscu, stary.
<laughs>
Nie chciałbym być w tym miejscu, na twoim miejscu.
Wiecie co, ja mam taktykę pewną.
No, dawaj.
Uważam, że jako że Ernest i Łukasz wzięli jedynkę i trójkę, to dwójka jest najdłuższa, więc automatycznie chcieliście do najdłuższej podłączyć, więc wybieram jedynkę oraz trójkę, od razu lecimy.
Dobra.
Czy ktoś miał jakiś plan na te sztuki?
Uwaga!
O!
I trójka.
Co? No nie!
Tak, udało mi się!
Tak!
Jest! Jest!
No nie, serio?
Czyli kto siada?
Co, ktoś teraz losuje, stary?
Gramy 3-4.
Stary, ja mogę usiąść i też wybiorę jedynkę i trójkę.
Nie, wygra się w 3-4!
Uwaga, 3, 4. To ostatnia linka. Zobaczymy, czy Zipek miał fartę i nie zadziałała, czy teraz zadziała. 3, 2, 1.
Wyżej głowa. 1. <laughs>
Zwalam stąd, wystarczy, koniec czasu!
Wygrał!
Runda druga to mąka, bo już jesteśmy mokrzy, więc teraz chcemy wyglądać jak jakieś takie Peugeoty w mące całe.
Mąka!
Więc chłopaki, to teraz, w sensie teraz Zipek przycina, tak?
No ale jaki?
Łukasz, wybieraj.
Którą? Którą?
Numery pierwszy z tej strony.
Czyli 3.
Ten?
Tak.
Tak.
Trójkę. Trójkę, panie!
Znowu to samo?
Tak!
Uwaga!
Oby po prostu to nie było, a nie, że nie zadziałało.
Te nożyce przestały działać. I co?
Nic się nie stało.
Nic.
Dobra, Łukasz, udało ci się, dawaj kolejny numerek.
Numer 2, bo jeszcze nie było.
Uwaga! Przecinam! O!
O!
O, nie jest źle wcale. Gdzie jest mąka?
Wszędzie teraz.
Wszędzie, stary, tutaj.
Jest realne wygrać w tą grę. O, dzięki, Zipek. O kurde, o Jezu.
Sorry, mordo. Przepraszam, przepraszam, stary.
A, dzięki, no dzięki.
Przepraszam.
No właśnie, stary, trzeba świecką mąkę wziąć, tak, żeby się nie wtarło zbytnio, stary, trzeba od razu wytrzepać.
Tak, tak. O. Dziękuję bardzo, dziękuję. Kto kolejny?
Teraz twoja kolej, Ernest.
Zipek, przycinaj to po prostu.
Weź, równo. Ty czy ja?
Okej.
Ty.
<laughs> Która?
Zacznijmy od dwójki.
<laughs> Dobrze!
Uuu!
Poszło! Co?
Właśnie nie. Więc teraz poproszę o jedynkę.
Nie poszło.
Dawaj. Aaaa.
Jezu, na jednej nitce to mi się...
Poszło! Ej, no
O!
Nie trafiłem.
co to ma być? Źle siedziałeś. O, tak!
O!
O, ile tego? Łukasz miał 5 razy mniej! Ej, no, czemu na
Co?
Stary, czekaj,
głowę?
Jesteś siwy.
czekaj, trzeba z ciebie to...
Tak, trzeba ci pomóc w tym, Ernest.
Trzeba to zrzucić z siebie.
No.
Trzeba to zrzucić z siebie.
<laughs> O kurde, ale oczy masz zawalone.
Czy mi się zdaje, czy ta gra jest jakaś niesprawiedliwa?
Muszę oddać okulary.
Dobrze. Dziękuję bardzo. Idę je odłożyć.
<laughs> O kurde, a tak w ogóle Zipek, to jako że wcześniej był fail, to teraz masz kolę pomieszaną z mąką. Masz najbardziej obrzydliwego slajma, stary, jaki istnieje i jeszcze na sobie masz slajma, stary,
Co? Dlaczego? Dlaczego?
Ty glucie mały.
teraz. Więc ustaw się idealnie pod tym. Teraz, tak.
Dwójka! Dwójka, panie!
Proszę uprzejmie! Czy przetniemy dwójkę dzisiaj? Zipek, jesteś gotowy?
Tak.
Ja pierniczę, powodzenia.
Szło?
Czekaj, o, uwaga.
To nie była dwójka.
Nie.
Nie?
Wybieraj jeszcze raz.
W takim razie biorę jedynkę!
Dobrze!
Pamiętaj, to jest ta po lewej stronie.
Co za farciarz.
Tak?
No, to nie jest to. To jest, stary, trójka.
Stary, a chciałem ci zrobić kolor.
Drugi raz pod rząd! Czyli wy znowu gracie, kto <laughs> ma najgorszy.
No. O kurde.
<laughs>
<laughs> No.
Co jest? Ale dobrze zdjąłem.
Jaki farciarz, no!
Ej no!
Dawaj,
Wygracie!
Co to jest?
nawalaj go! Stary, w gwóźdź,
Wygracie!
Dotknij tego jakieś...
dawaj! Szybko w gwóźdź, stary!
Ale wygra...
Ej, ja nie mogę trafić w to w ogóle! Jej, on zaczął, kazał mi to zrobić!
Siadaj,
Nieprawda.
<laughs> Nieprawda.
siadaj, siadaj! Nie, no ale w sensie macie grać.
A.
Bo nie musisz być ty.
No, wrzuciłem cię tyle razy, to już. O, dawaj to na głowę.
Chcesz mieszankę?
O! Wiecie, jak to śmierdzi?
Ale to jest paskudne!
Powąchaj, to powąchaj. O, pycha.
O!
No, mhm.
Jak kwas!
Nie wiem do końca, czy jestem w stanie się ruszyć. Nie puszczę tego. Wiecie, jak tu wali w ogóle, jak śmierdzi?
A co w tym było?
Jak to jest możliwe, że mąka z kolą tak śmierdzi?
Bo to nie jest tylko mąka z kolą.
Bo to jest Zosi niestety.
To było jeszcze skiśnięte osi.
O fu!
No, gazowane. O Jezu, wchodzi przez kask właśnie, taka kropla jedna. Ej, to może ja nie będę schodził w ogóle stąd. O, dziękuję bardzo.
Dawaj.
<laughs> Ej, mi też!
O!
Ja mam to samo, pa!
Dobra, dawaj, ślizg!
Nie!
Dobra, panowie, gramy, gramy kolejną rundę. Stary, to nie jest zwykła woda, to jest lodowata woda.
Na głowę. On jest...
Taka totalnie lodowata woda.
A wiecie, kto jest teraz?
O, fuck.
O kurde.
O nie, jaki to jest wielki balon! Z lodowatą wodą.
<laughs> Łukasz, 1, 2 czy 3?
1 i 2. Żartuję! 1 i 3. Po staremu lecimy.
Tak?
Nie, 1 i 2. <laughs> Przepraszam, 1, 1 i 2.
Kurde! Czyli na pewno 1!
To nie było jeden.
To nie było 1. 2 czy 3?
3.
Na pewno?
Tak, tak, tak.
100%? Jesteś pewny? Tak.
Aaaa!
<laughs>
Ja pierniczę.
Ale to jest coraz zimniejsze z każdego challenge'u na challenge. Ale to jest za mocne.
To stary, w tym był lód!
Tak?
Tak!
Jezu! Ale tu się tak zamarznąć już da na tej hali.
No, w ogóle po coli było zimno, to co dopiero po tym.
Chłopaki. Ej, wydawało mi się, że więcej z tej wody na szczęście. Myślałem, że będzie trochę więcej.
Łap, Łukasz!
Czemu?
<laughs> Ej, to jest wbrew pozorom chyba dobry challenge.
A najgorsze jest to, że oblałeś się bym ja i nie jest zimno.
Ej! To jest zarąbiste!
Stary, wyszło.
Kto złapie więcej balonów głową?
Głową, no. Rzucaj, rzucaj! Dawaj, Ernest!
Dawaj, Łukasz!
Woo! <laughs> Erneście, czy jesteś gotowy?
Tak.
Na pewno? Na pewno?
Tak.
Na pewno?
Tak. No tak, dwójkę dawajcie dwójkę.
No to wybierz! Dobra, uwaga!
Dwójkę dawaj, panie!
Puste! I uwaga!
Które wziąć teraz? Dobra.
Stary, na pewno nie bierz jedynki. Na pewno nie.
No dobra, no to trójka.
Dobra! O!
<laughs>
Które to było, co obciąłem, bo nie wiedziałem. Nie, tak było dobrze, czy nie?
Trójka.
<laughs> Ja nie na strzała, stary. Ej, tu było dużo wody strasznie
O nie!
Moje gacie!
chyba. O! Co się stało?
Najgorzej. Co to ma być w ogóle? Dobra, Zipek, twoja kolej. Mam nadzieję, że chociaż raz dostanie, stary, bo...
O nie.
Widzowie, zobaczcie, Ernest ma całą suchą koszulkę z przodu i nie wiem, jakim cudem to się dzieje.
No, a...
Stary, patrz na moją koszulkę, patrz na twoją, jaka jest w sumie tu sucha.
A patrzcie na mnie!
A Zipek to już w ogóle, wiesz co, montujemy balona bez niczego i ci rzucamy na głowę.
Zipek, ostatnia runda, wybieraj.
Weź okulary.
I że nie musieliście...
Wybieram trójkę, czyli najbardziej po prawo.
Trójkę? Okej, miałeś farta.
Tak?
No.
Dobra, to wybieram w takim razie dwójkę. Dwójkę, panie.
Okej.
O nie! Jakie to jest zimne!
No!
Kurde! Współczuję wam, panowie.
<laughs> Jak tam współczujesz, jak masz to samo?
Ale ja tylko raz, a wy trzy.
Trzy, chciałbyś trzy razy w tej rundzie.
<laughs>
Policzcie, widzowie, ile kto razy dostał, napiszcie.
To dziękuję za oglądanie, widzimy się w kolejnym odcinku. Jeżeli lubicie tę serię, to zostawcie łapkę i suba. To było na tyle. Na razie.